Psalm 74. Boże, dlaczego odrzuciłeś na zawsze i rozpalił się gniew Twój przeciwko stadu pastwiska Twego? Wspomnij zgromadzenie swoje, które pozyskałeś od wieków, wykupiłeś je jako dziedzictwo, tę górę Syjon, na której zamieszkałeś. Skieruj kroki swoje wzwyż na wieczne gruzy. Wszystko w świątyni zniszczył wróg. Ryczą przeciwnicy Twoi w pośród miejsca Twoich zgromadzeń. Wznieśli swoje znaki jako znak zwycięstwa. Mają wygląd tego, który siekierę podnosi w gęstwinie leśnej. A teraz wszystkie jej rzeźby rozbijają toporami i młotami, podpalili świątynię Twoją, zbezcześcili mieszkanie imienia Twego, zrównali z ziemią. Mówili w sercu swoim: przemóżmy ich społem. Spalili oni wszystkie miejsca zgromadzeń Bożych w kraju. Znaków naszych nie widzimy. Już nie ma więcej proroka i nie ma u nas nikogo, kto by wiedział, jak długo to ma trwać. Dopóki, o Boże, gnębiciel ma szydzić? Czy wróg ma imieniem Twoim na zawsze gardzić? Czemu cofasz rękę swoją? Wyciągnij prawicę swoją zanadrza i połóż kres. A przecie Bóg jest od dawna królem moim, dawał wybawienia w tym kraju. Tyś rozdzielił morze mocą swoją, rozbiłeś głowy morskich potworów na wodach, zdruzgotałeś głowy lewiatana. Oddałeś go na pokarm gromadzie zwierząt pustyni. Tyś kazał źródłom i strumieniom wytryskiwać nieustannie płynące rzeki, Tyś wysuszył. Twoim jest dzień, Twoją też noc. Tyś ukształtował księżyc i słońce. Tyś ustanowił wszystkie granice ziemi. Lato i zimę Tyś utworzył. Wspomnij o tym, że wróg szydzi z Pana, a naród bezbożny gardzi imieniem Twoim. Nie oddawaj duszy synogarlicy Twojej drapieżnemu zwierzęciu i nie zapomnij na zawsze gromady nędznych Twoich. Spójrz na przymierze, albowiem kryjówki kraju są pełne jaskiń zbójców. Niech utrapiony nie wróci zawstydzonym, lecz dozwól chwalić imię Twoje nędznym i biednym. Powstań, o Boże, ujmij się o sprawę Twoją. Wspomnij o pohańbieniu, które spotyka Ciebie codziennie od głupców. Nie zapomnij głosu przeciwników Twoich, huku powstających przeciwko Tobie, który się stale wznosi.